Krzysztof Stanowski nawet teraz, dostając po tyłku, tym dostawaniem po tyłku udowadnia, że stare media nie istnieją, bo nie, mo- nie mógł go ruszyć T V N, nie mogła go ruszyć Wyborcza, nie mógł go ruszyć Onet, y, Giertychy i wszystkie inne y, tuskoidy właśnie, do momentu, w którym y, nie pojawiła się praca dwóch y, użytkowników Twittera i y, youtubera Konopskiego, którzy stworzyli największy kryzys wizerunkowy kanału Zero od początku jego istnienia, y, dotyczący tam współpracy z jednym y, z podejrzanych, jak się y, okazuje, czy, czy takich no, no, no dziwnych, dziwnej proweniencji, tak, reklamodawców.
Uncensored V P N.
Tutaj myślę, że reakcja Krzysztofa Stanowskiego była spóźniona i wydaje się, że pierwszy raz stracił jakiś taki instynkt, który by mu pozwolił dobrze z tego wyjść. Na razie ten kryzys trwa i dopiero właśnie na pracy internautów y, oparły się największe polskie media y, i nieprzychylni mu politycy, żeby mu dokopać. No to jednak pokazuje, że ten świat mediów będzie już inny.